Bielovodská dolina należy do największych i najpiękniejszych dolin w Tatrach. W tej dolinie leżą takie miejsca jak Morskie Oko, Czarny Staw pod Rysami, Przełęcz Szpiglasowa czy Dolina Pięciu Stawów. W polskiej części doliny znajduje się wiele wspaniałych widokowo szlaków. Po stronie słowackiej jest tylko jeden, który na samym końcu rozdziela się w kierunku Polskiego Grzebienia oraz w kierunku Rohatki. Szlak jest bardzo długi i w dużej części biegnie pokrytym lasem dnem doliny. Około 9 km tego szlaku udostępniono dla rowerów, ale po 6 kilometrach droga staje się stromsza i pokryta sporymi kamieniami. Jazda tu wymaga lepszego roweru, kondycji i dobrej techniki jazdy. Nieco ponad 6 km może jednak pokonać przeciętny rowerzysta na przeciętnym rowerze. Znajduje się tu wiata turystyczna, lecz dogodnego miejsca do przypięcia rowerów brak. Po około 10 km od Łysej Polany zaczyna się dość mozolne podejście. Małe wypłaszczenia szlaku znajdują się tylko jedynie w okolicach progu Doliny Kaczej, progu Doliny Litworowej i zmarzłego stawu pod Polskim Grzebieniem. Litworowy Staw Białowodzki to wyjątkowe miejsce. Sam staw jest niezwykle piękny, z bardzo przejrzystą wodą i wspaniałym wysokogórskim otoczeniem. W stawie odbija się przepiękna panorama na Ganek i Rysy. Z podejścia do zmarzłego stawu pod Polskim Grzebieniem widok nabiera głębi i możemy zajrzeć nawet do ciężkiego stawu. Z progu zamarzłego stawu pod Polskim Grzebieniem widać też Świnicę, Kozi Wierch i Przełęcz Krzyżne. Docieramy do kotła pod Polskim Grzebieniem. Surowy skalisty widok ozdabia zmarzły staw. Nad wszystkim góruje Mała Wysoka, jeden z lepszych punktów widokowych w Tatrach. Na dzisiaj wystarczy, dzień krótki i trzeba wracać. Pomimo, że Mała Wysoka wydaje się na wyciągnięcie ręki, to trzeba doliczyć jeszcze 2 godziny marszu i fotografowania, a Małą Wysoką zdobyliśmy już 2 razy.